Czym dla mnie była peregrynacja? Na pewno raz, po pierwsze doświadczeniem na własnej skórze tego klimatu Światowych Dni Młodzieży, bo to jednak rzeczy, które są symbolem.
E, nie wiem, mam, myślę, że tak mnie dotknęło w taki sposób szczególny to te całe symbole, nie? To wszystko jak przeżyliśmy, to same to jak przyjechali tutaj na bajkach, ten krzyż, ta ikona, ponieważ nie wiem, środowisko, w którym wychowałem się i jak żyłem wcześniej, nie wiem, nigdy jakoś nie przeżywałem to na taki sposób głęboki, nie wiem, i było bardzo, byłem bardzo zaskoczony, że jest wielu, wielu młodych ludzi, którzy przeżywają też na taki sposób wiarę, nie wiem.
Peregrynacja była dla mnie bardzo dużym i ważnym wydarzeniem, ponieważ no, niecodziennie ma się okazję zobaczyć symbole, które przemierzyły praktycznie cały świat.
Ja przeżyłem ten moment bardzo dobrze. To był taki dosyć głęboki moment dla mnie. Mi się na pewno podobało, że tu przyjechali ludzie jeszcze, jeszcze w szczególny sposób młodzi, żeby, żeby trochę przenieść ich, ich doświadczenie i ogólnie ich interes, że przyjechali do nas, się ogólnie widzieli, jak żyjemy i tak dalej.
Drugi aspekt to też było dla mnie takie y, modlitewne, y, modlitewny czas w czasie matur, bo w tym roku zdawałam maturę i modliłam się przy krzyżu zarówno właśnie w intencji mojej przyszłości, jak i w intencji Światowych Dni Młodzieży.
To dla mnie bardzo, bardzo takie osobiste też przeżycie, że mogłam dotknąć, ucałować tych symboli, które, których dotykali różni ludzie na, na całym świecie.
Mogłam poczuć, podejść do krzyża, do którego tak wiele osób na Światowych Dniach Młodzieży pragnęło podejść, ale nie było po prostu możliwości, a ja miałam to na wyciągnięcie ręki i to kilka razy.
I dla mnie to jest naprawdę super widzieć młodzież, która się angażuje w kościele, ogólnie z wiarą, bo niestety, ale z tego środowiska, co dużo nas przychodzi, to, to tego nie istnieje.
Ten, ten krzyż, ta ikona, które byli w wielu miejscach na świecie już i też trafili do naszego małego, do naszego małego miasteczka tu i też, że chłopacy i też w sposób szczególny ja jakoś mogłem też doświadczyć, dotknąć to i to dla mnie była taka obecność, obecność Ducha Świętego i Maryi z nami.